Kobieta, z która ksiaze Harry stracił dziewictwo, odslania kulisy ich seks kumplem w polu po pijaku to nic fajnego. Biografia ksiecia Harry'ego zdecydowanie zmienila to, jak jest teraz postrzegany. Mowa nie tylko o kolejnych oskarżeniach pod adresem rodziny królewskiej, lecz także o serii dosc osobliwych wyznan, z których smieje się teraz pół świata. Wystarczy wspomnieć o historii o odmrozonym penisie i leczeniu go ulubionym kremem ksieznej Diany, a to dopiero wierzcholek góry lodowej. Innym wyznaniem, które budzi dość mieszane reakcje, jest to, jak ksiaze Harry stracił dziewictwo w wieku siedemnastu lat ze starsza od siebie kobieta. Opis tego, jak wyglądało ich zbliżenie, zawarł oczywiście między wersami książki z parę. Aby mogli się o tym dowiedzieć wszyscy, którzy sięgną po jego dzieło. Szybko ja dosiadłem, po czym dala mi klapsa w tyłek. Jednym z moich wielu błędów było to, że pozwoliłem, by stało się to na polu, tu z za bardzo ruchliwym pubem. Bez wątpienia ktoś nas widział, wspominal. Przypomnijmy, ksiaze Harry barwnie opisał utratę dziewictwa ze starsza kobieta. Dala mi klapsa w tyłek i traktowała jak młodego ogiera. Wtedy też pojawiły się pogłoski, jakoby wspomniana kobieta była aktorka Elizabeth Hurley, która szybko i zdecydowanie temu zaprzeczyła. Okazuje się, że mówiła prawdę, bo do seksu z siedemnastoletnim ksieciem przyznała się już Sasha Walpole. Sasha po raz pierwszy zabrała głos na początku lutego, gdy wyznała publicznie, że siedemnastoletni Harry miał popcie jak brzoskwinka. Na tym najwyraźniej nie koniec. Bo kobietę zaprosił do siebie największy fan Sussexów, Piers Morgan. W jego programie Uncensored ponownie zabrała głos i ujawniła więcej, niż wielu zapewne oczekiwało. Był jeszcze młodym chłopakiem, to musiało być dla niego mega niezręczne. To nie powinno się było wydarzyć, wspomina dziś. Do ich zbliżenia doszło, gdy Sasha miała dziewiętnaście lat. Okazuje się, że kobieta nie miała pojęcia, że Harry był wtedy prawiczkiem, a całe doświadczenie było spontaniczne i nie do końca przemyślane. Przyjaźniliśmy się. Seks kumplem w polu po pijaku to nic fajnego. Wymknęliśmy się na fajka i to on zrobił pierwszy krok. Nie wiem, jak do tego doszło, paliliśmy i to po prostu się stało. Pocałował mnie i byliśmy dość mocno pijani, trochę się zapędziliśmy, opisuje. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. W tym czasie William i ochroniarze braci byli w pubie, za którym Harry poznawał się lepiej z serdeczna koleżanka.
Jak wspomina, po prostu przeskoczyli przez ogrodzenie i na miejsce zbliżenia wybrali pobliskie pole. Całość trwała raptem pięć minut, a dziś Walpole twierdzi, że przekroczyła pewne granice. Wtedy wydawało mi się, że to dobry pomysł. Nie wiedziałam, że był prawiczkiem. Po wszystkim pomyśleliśmy och, okej, poszliśmy po prostu różnymi drogami, żeby nie wzbudzać podejrzeń, podsumowała. Niestety nie pomogło, bo o ich zbliżeniu wkrótce wiedzieli wszyscy. Dzień później Sasha musiała zresztą wrócić na wspomniane pole. Bo zostawila tam pasek. Po niezręcznym zbliżeniu ona i Harry więcej ze sobą nie rozmawiali. A to, że wspomniał w książce o ich małej przygodzie, było dla niej ogromnym zaskoczeniem. Byłam w szoku. Opisał to z takimi szczegółami, że dla mnie to było oczywiste, o kim mowa. Prawie spadłam wtedy z sofy, przyznała. Chcieliście to wiedzieć.